Przed paroma dniami papież Jan Paweł II zakończył 11-dniową, najdłuższą swoją apostolską pielgrzymkę do ojczyzny. Na lotnisku w Krakowie rodacy pożegnali Ojca Świętego. Jan Paweł II przyjechał do Polski głęboko podzielonej politycznie, ekonomicznie, z napiętymi stosunkami między państwem a Kościołem. Przyjechał do rodaków, którzy zasmakowawszy wolności, pogubili się w niej. Papież nie dał się uwikłać w polityczne spory, był ponad nimi. Swoje słowa kierował do wszystkich rodaków. Podpowiadał im, co jest w życiu człowieka i narodu ważne i na co trzeba zwracać uwagę. Wskazywał przeszkody do pokonania i podkreślał priorytety, jakich powinno się przestrzegać. Starał się dać Polakom wskazówkę, jak należy korzystać z wolności.
Wasza Świątobliwość, to były wielkie dni. To było święto milionów Polaków. To dla nas wszystkich były chwile skupienia i refleksji, których tak mało mieliśmy w ostatnich burzliwych i trudnych latach. Wasza Świątobliwość spotkał inną Polskę. Polskę wolną i suwerenną, silniejszą swoimi osiągnięciami, pewniejszą swego miejsca w świecie i naszym regionie, ufniejszą we własne siły i gotową sprostać nowym zadaniom. Ale też spotkał Polskę niewolną od zagrożeń, wad, biedy, samotności, nietolerancji i niegodziwości. I tej Polsce wielkich szans, ale i trudności papież udzielił swych rad, wskazań, a przede wszystkim ogromnej, odczuwanej przez nas życzliwości. Dziękujemy za to.
Dziękujemy za myśli, które poruszyły wspólnotę Kościoła katolickiego, ludzi innych wyznań i religii oraz tych, którzy nie wierzą, ale kierują się miłością bliźniego, wrażliwością na ludzką krzywdę i nędzę, otwartością wobec innych, którzy szanują i podziwiają waszą świątobliwość. Dziękuję w imieniu ludzi dobrej woli, dla których Polska jest domem nas wszystkich, niezależnie od wiary, narodowości, politycznych orientacji, całej różnorodności postaw. Dziękuję za tak szczere i pełne miłości nas wszystkich niedoskonałych słowa zrozumienia i przestrogi, porozumienia i godności. W imieniu naszych sąsiadów, przyjaciół uczestniczących w spotkaniu gnieźnieńskim wyrażam wdzięczność za poparcie dla naszych aspiracji uczestnictwa w strukturach wspólnej Europy. Jestem pewny, że słowa waszej świątobliwości, przemyślane i przeżyte, pomogą nam sprostać przyszłości, jej wielkim wymaganiom, unieść ciężar pracy, nauki i służby w rozwijającej się cywilizacji, uwolnić się od słabości, być lepszym wobec najbliższych i tych tworzących ludzką, tak zróżnicowaną wspólnotę. Pomogą budować wytrwale pojednanie, a nie rozpalać ogniska starej i nowej nienawiści. Zapewnić sprawiedliwy ład. Pomogą odnajdywać zdolność do współdziałania wśród wszystkich, z lewicy, prawicy i centrum. Wasza świątobliwość. Miliony Polaków prosiły wielokrotnie: zostań z nami. Papież dziś odjeżdża, ale jestem przekonany, że z nami jednak zostaje.
Moja pielgrzymka do umiłowanej ojczyzny dobiega kresu. W momencie pożegnania pragnę was wszystkich, drodzy rodacy, jeszcze raz serdecznie pozdrowić. Nie chcę pominąć nikogo. Widziałem zachodzące w mojej ojczyźnie zmiany. Podziwiałem przedsiębiorczość moich rodaków, ich twórczą inicjatywę i wolę pracy dla dobra ojczyzny. Tego wszystkiego z całego serca wam gratuluję.
Oczywiście jest też wiele problemów, które domagają się rozwiązania. Jestem przekonany, że Polacy znajdą w sobie dość mądrości i wytrwałości w budowaniu Polski sprawiedliwej, która gwarantuje godne życie wszystkim swym obywatelom, Polski, która umie się jednoczyć wokół wspólnych celów i wartości podstawowych dla każdego człowieka.
Podczas spotkań z rodakami papież mówił o bilansie drugiego tysiąclecia chrześcijaństwa. Na progu trzeciego Ojciec Święty mówił Polakom, aby odrzucili egoizm, brak wrażliwości, zobojętnienie. Wezwał Polaków, aby codziennym życiem dawali świadectwo mądrze pojmowanej wiary. Wyjaśniał, że Kościół to nie tylko budynek sakralny, ale budowla z żywych kamieni. Każdą naprawę domu, państwa, Rzeczypospolitej należy zacząć od siebie, a moc budowli zależy od wytrzymałości moralnego fundamentu. Wszystkich, niezależnie od przekonań, papież prosił o wrażliwość na potrzeby innych. W rozmowach z politykami interesował się sprawami bezrobocia i ubóstwa w Polsce oraz tym, jak w nowej rzeczywistości radzą sobie ludzie młodzi. Kilkakrotnie Ojciec Święty wypowiedział się jednoznacznie w obronie życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Życie, mówił, jest najbardziej podstawowym prawem człowieka. Jan Paweł II dziękował też za wolność odzyskaną przez Polskę i inne kraje Europy. Przestrzegał, że wolności trzeba mądrze używać, bo została nie tylko dana, ale i zadana. Niezwykłym wydarzeniem tej pielgrzymki było spotkanie Jana Pawła II z prezydentami 7 państw w Gnieźnie. Papieska homilia tego dnia nawiązywała do sprawy jedności Europy. W 50 lat po rozpoczęciu II wojny światowej jej skutki przestały żłobić oblicze naszego kontynentu. Skończyło się półwiecze rozdzielenia, za które szczególnie straszliwą cenę płaciły miliony mieszkańców Europy Środkowej i Wschodniej, stwierdził papież, dziękując Bogu za wielki dar wolności.
Papież pokazał Polakom inny wymiar rzeczywistości, pokazał inny sposób opisywania rzeczywistości. Mówił o sprawach dotyczących każdego człowieka, indywidualnie mówił o troskach i mówił językiem, który nie antagonizował, nie konfliktował, więc z punktu widzenia pewnego wzorca, jak można komunikować się ze sobą, jak Polacy powinni się komunikować ze sobą, to na pewno było wydarzenie bez precedensu. Rzeczą otwartą jest, jak kto z tej rady skorzysta.
Panie ministrze, papież bardzo dużo mówił o pojednaniu.
Ale jednocześnie bardzo kategorycznie wypowiadał się w takich kwestiach, jak na przykład ochrona życia od poczęcia do śmierci. Z drugiej strony przedstawiciele lewicy jednoznacznie mają inne poglądy. Na czym więc to pojednanie ma polegać Pana zdaniem?
Pojednanie to nie jest zgoda powszechna. Trzeba być człowiekiem naiwnym, aby oczekiwać w każdej sprawie zgody. Mnie nie zaskakiwało to, co mówił papież na temat aborcji. Oczekiwałem tego, ale też swoich poglądów nie zmieniłem w tej sprawie. Pojednanie to jest pewien stan serca, stan ducha, stan otwartości na argumenty innego człowieka. Jeśli nawet się nie zgodzimy, to przynajmniej starajmy się zrozumieć. I myślę, że tego typu przesłanie było bardzo jasno wypowiedziane przez papieża. Jest to przesłanie bardzo mi bliskie i myślę bardzo wielu Polakom.
Aleksander Kwaśniewski bardzo często podkreślał, że oczekuje wskazówek, uwag Jana Pawła II na temat sytuacji Polski. Jakie z tych wskazówek Pana zdaniem były najcenniejsze i najważniejsze, które przekazał Ojciec Święty?
Najważniejsze było pokazanie Polakom wielkiej szansy, przed którą stoimy. Najważniejsze było stwierdzenie faktu, jak dużo dokonaliśmy, że jesteśmy na dobrej drodze, że to nie jest tak, że Polska idzie w błędnym kierunku. Papież pokazał, potwierdził wielką szansę, przed którą stoi Polska, przed którą stoją Polacy, budowania swojej przyszłości, porządkowania swoich spraw, nawracania organizacyjnie, strukturalnie do wielkich struktur europejskich w interesie Polski, w interesie Polaków. Myślę, że tego typu afirmacja dla polityki władz państwowych była bardzo potrzebna. Przekonuje nas, że idziemy w dobrą stronę, jak powiedziałem.
W Gnieźnie odbyło się spotkanie prezydentów. Czy Pana zdaniem to spotkanie miało wymiar historyczny?
To historia pokaże, ale tak naprawdę było to spotkanie bez precedensu, ponieważ zgromadzić tak różne głowy tak różnych państw, jak w Gnieźnie, na pewno nie było łatwo. Odbyło się to w miejscu bardzo znamiennym dla obecności Polski w Europie. Gniezno jest początkiem naszej państwowości właśnie w Europie, właśnie w związku z cywilizacją zachodnią. To, że akurat w Polsce, akurat tak różni ludzie potrafią mówić o wspólnym celu, jakim jest nasza obecność w Europie, gonienie przez te państwa czasu, które straciły zupełnie niepotrzebnie, daje nam na pewno poczucie wielkiej satysfakcji, bo występowaliśmy, choć tego nikt tak nazwał, jednak z pozycji prymusa.
To jest pozycja, która jest bardzo atrakcyjna, ale bardzo zobowiązuje. Myślę, że możemy mieć satysfakcję, ale jednocześnie musimy być świadomi, jak wielka odpowiedzialność spoczywa chociażby z punktu widzenia kontaktów z tymi państwami, które przyjechały do Gniezna. To nie może być epizod, to musi być stała obecność, stała współpraca i jesteśmy zdecydowani tak właśnie prowadzić polskie sprawy.
I ostatnie pytanie nawiązujące do kwestii politycznych. Czy Pana zdaniem pielgrzymka Ojca Świętego do Ojczyzny wpłynie na wynik wyborów parlamentarnych we wrześniu? Jeśli tak, to w jakim stopniu?
Ja myślę, że takich, którzy będą chcieli inkasować punkty, inkasować czy też odcinać kupony od wielkiego zainteresowania, jakie towarzyszyło wizycie papieża, będzie wielu, ale nie oczekuję, że te 6 milionów osób, które fizycznie miały okazję być blisko papieża, że są monolitem politycznym. To była naprawdę narodowa, polska sprawa, obecność razem z papieżem i gdyby przeprowadzić badanie opinii publicznej, to mogły być zaskakująco dziwne wyniki, jeśli chodzi o to, kogo te 6 milionów tak naprawdę w wynikach wyborczych będzie popierało. Myślę, że pełne odbicie pluralizmu tam by znalazło miejsce.